Dzień dobry, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj jest 26 maja. W Polsce ważne święto, święto naszych mam. W Szwecji będziemy obchodzić Mors Dag w najbliższą niedzielę 30 maja. Niezależnie od kraju, w którym się znajdujemy, na pewno nasze myśli i nasze pozytywne emocje z naszych serc, a może bukiety róż trafią do naszych kochanych mam. Tematem dzisiejszego spotkania jest róża. Mimo że jestem lekarzem, nie wszystko kojarzy mi się z medycyną i z chorobami. Chociaż oczywiście róża to też choroba. Po angielsku rose, po szwedzku bardziej adekwatna nazwa rosfeber, czyli zbitek dwóch słów rose róża, feber gorączka, bo ta choroba skórna przebiega z wysoką gorączką. Ale zanim przejdę do róży i choroby, chciałbym podzielić się z Państwem moimi refleksjami na temat tego pięknego kwiatu, który przez Safonę, najsławniejszą poetkę starożytnej Grecji, został nazwany królową kwiatów. Krzewy róży zostały udomowione ponad 5000 lat temu w Chinach. Większość z 200 gatunków róży pochodzi z Azji, z Chin, z Japonii, 70%, 30% z Bliskiego Wschodu, Europy, Afryki i Ameryki Północnej. Róża znana jest przede wszystkim ze swojego zastosowania jako roślina ozdobna. Już antyczni Rzymianie cenili róże jako rośliny ozdobne i przystrajali nimi sale bankietowe i stoły. Ale róża również jest rośliną jadalną, bo jej owoce, a właściwie pseudoowoce są bardzo bogate w witaminę C, w inne witaminy, bardzo korzystne dla organizmu człowieka związki. Nie jestem zielarzem ani aptekarzem i nie zabłysnę przed Państwem mnogością zastosowań w przemyśle farmaceutycznym czy zielarskim róży, ale myślę, że można by nazwać owoce tego pięknego kwiatu, można by nazwać panaceum. Mimo wszystko jestem za tym, żebyśmy dawali naszym mamom piękne kwiaty róży, a niekoniecznie preparaty ziołowe róży. Chociaż ciekawostką jest, że dzika róża jest oprócz mięty i rumianku jedną z trzech najważniejszych na świecie roślin zielarskich. Z mięty, jak wiadomo, robi się orzeźwiające herbaty, które czasami stosujemy też przy dolegliwościach żołądkowych. Rumianek to znany i bardzo ceniony preparat stosowany przy stanach zapalnych. Natomiast pseudoowoce dzikiej róży to najbogatsze rodzime źródło witaminy C. Co ciekawe, zawierają one więcej witaminy C niż cytryna czy czarna porzeczka. W Wielkiej Brytanii w czasie II wojny światowej, kiedy brakowało cytrusów, stworzono Narodowe Towarzystwo Produkcji Owoców Róż i Syropu Różanego, a to w tym celu, żeby wykorzystać owoce róż jako źródło wielu witamin. W krajach takich jak Bułgaria, Rumunia, Francja, Iran czy Irak są bardzo duże plantacje róży damasceńskiej, która jest znana z tego, że nawet jej suche płatki wydzielają bardzo miły aromat i dlatego jest róża damasceńska używana do produkcji wody różanej, olejku różanego i perfum. Róża ma w naszej kulturze wielorakie znaczenie.
W różnych dziedzinach działalności ludzkiej jest używana róża i w literaturze od czasów starożytnych. Dante porównywał różę do miłości rajskiej, w sztuce, w zdobnictwie, architekturze, obrzędowości i symbolice. Symbolika róży jest złożona i w zależności od kontekstu może odnosić się do przeciwstawnych skojarzeń. Na przykład w chrześcijaństwie czerwona róża to symbol męczenników, ich modlitwy i umartwienia. Szczególnie czerwona róża jest symbolem męczeństwa Jezusa Chrystusa ze względu na krwisty kolor płatków oraz kolce, które symbolizowały koronę cierniową. Z kolei biała róża jest atrybutem wielu świętych. Biała róża to symbol dziewictwa, a jej kolce to symbol ochrony dziewictwa. Biała róża jest kojarzona w chrześcijaństwie z Matką naszego Boga Maryją, świętym Franciszkiem z Asyżu, świętą Różą z Limy czy świętą Teresą z Lisieux. Symbolika róży dała również w naszej religii początek chrześcijańskiemu różańcowi. Nawet protestanci, Luter uczynił różę symbolem Kościoła protestanckiego. Teraz może przejdę do tematu, w którym czuję się swobodniej, to znaczy do tematu medycznego. Róża to ostra choroba zakaźna, która w języku medycznym nazywana jest z greckiego erysipelas, czyli czerwona skóra, bo rzeczywiście skóra, która jest zmieniona zapalnie, jest bardzo czerwona.
Obrzęknięta, boli i jest bardzo ciepła. Dokładnie tak jak w czterech terminach łacińskiej. Dolor to ból, rubor to kolor czerwony, kalor to ciepło, a tumor to obrzmienie. To są objawy miejscowe róży, która najczęściej występuje na twarzy i na kończynach, głównie dolnych. Zwykle zaczyna się od małej rany, przez którą dostają się bakterie, albo w sytuacji obrzęku kończyny z powodu niewydolności żylnej w kończynach dolnych, czy też obrzęku limfatycznego w kończynie górnej u kobiet po mastektomii z powodu raka sutka. Kiedy skóra jest obrzęknięta, krążenie w kończynach gorzej funkcjonuje i bakterie nawet w przypadku mikrourazu, a więc małej rany, bakterie, które zwykle żyją sobie na naszej skórze czy błonach śluzowych, dostają się do skóry i tkanki podskórnej i wywołują tą gwałtowną chorobę zakaźną, która oprócz objawów miejscowych, które wymieniłem, daje bardzo wysoką gorączkę, 40-41 stopni Celsjusza, czasami dreszcze, nudności, wymioty. Jest to choroba niebezpieczna, ponieważ w przypadku infekcji krwi może dojść do posocznicy, czyli sepsy. I to jest wtedy stan zagrożenia życia. Ale jeśli oczywiście pacjent trafia z różą do lekarza rodzinnego, który z łatwością rozpoznaje taką chorobę, bo to wystarczy spojrzeć tylko na czerwoną twarz, bardzo charakterystyczną, czerwoną rękę obrzmiałą, bolącą, bardzo charakterystyczną, czy czerwone podudzie obrzmiałe, gorące po przyłożeniu ręki. Można co najwyżej tylko wziąć w przychodni próbkę krwi, żeby CRP, czyli taka próba, która szybko daje odpowiedź, czy w organizmie mamy do czynienia z ostrym stanem zapalnym, jest zwykle bardzo podwyższona, żeby mieć diagnozę gotową. Leczenie, jeśli pacjent nie ma obniżonej odporności, jeśli nie jest bardzo stary, schorowany, nie ma choroby nowotworowej czy cukrzycy, jest proste i polega na przyjmowaniu antybiotyku z grupy penicylin. Czasami może być to amoksycylina czy augmentin. Ale niektórych pacjentów trzeba hospitalizować i przynajmniej kilka dni podawać im antybiotyki dożylnie. Jeśli mowa o antybiotykoterapii, to głównymi dwoma bakteriami, które wywołują róże, bo o tym nie powiedziałem, jeszcze to jest Streptococcus pyogenes, czyli paciorkowiec ropogenny, a w mniejszej ilości przypadków Staphylococcus aureus, czyli gronkowiec złocisty. Ten pierwszy, czyli paciorkowiec, sobie pasożytuje na naszej skórze i jeśli jest właśnie ta mikrorana, a organizm, odporność osłabiona, to atakuje wtedy. Jeśli chodzi o gronkowca, to on oczywiście może występować w jamie nosowej i stąd ma blisko do skóry twarzy, gdzie w przypadku właśnie mikroran też może wywołać różę. Róża oczywiście nie pozostawia odporności, w związku z tym zdarzają się nawroty. W przypadku, kiedy ktoś ma tych nawrotów bardzo dużo, można rozważyć kilkumiesięczne leczenie antybiotykiem po to, żeby zwalczyć tą infekcję raz na zawsze. I tak, proszę Państwa, przeszliśmy od pięknego kwiatu do Przykrej choroby, ale nie ma róży bez kolców i jak mawia szwedzkie powiedzenie, Livet är inte dans på rosor, czyli życie to nie jest taniec po różach. A jeśli już, to nie ma róży bez kolców. I tak w życiu żyjemy od dnia, w którym świętujemy, na przykład cieszymy się, na przykład Dzień Matki, po dni, kiedy chorujemy i się smucimy. Życzę samych miłych dni przeżytych w zdrowiu, ale oczywiście kiedy są powody do tego, zapraszam do lekarzy rodzinnych, którzy są na całym świecie, takie zresztą jak róże, i czekają, żeby Państwu pomagać, bo taka jest nasza misja. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do następnego razu. Do widzenia Państwu.